Zapraszamy Państwa do obejrzenia 14. odcinka, w którym przyjrzymy się lokatom dwuwalutowym. Poznamy ten ciekawy produkt bankowy i dowiemy się, w jaki sposób lokaty dla eksporterów i dla importerów mogą zostać wykorzystane oraz dlaczego oprocentowanie tych lokat jest znacznie wyższe niż zwykłych lokat. Lokata dwuwalutowa nie jest transakcją ubezpieczającą ryzyko kursowe, ale jest raczej uzupełnieniem całego procesu zarządzania ryzykiem. Wyróżniamy lokaty przeznaczone dla eksporterów i dla importerów. Te dwa przykłady omówimy osobno.
Spróbujmy. Eksporter posiada na rachunku bankowym 100 tysięcy euro. Nie musi tego euro natychmiastowo wymieniać, może sobie to euro trzymać. Eksporter jednak będzie musiał sprzedać euro po 7 dniach. Trzymanie euro na lokacie a vista nie przynosi żadnych odsetek. Jest to zerowe oprocentowanie. Eksporter postanawia więc założyć 7-dniową lokatę dwuwalutową. Aby taką lokatę otworzyć, trzeba mieć podpisaną z bankiem stosowną umowę na tego typu operacje, do czego zachęcamy. W chwili składania lokaty kurs euro-złoty wynosił 4,1512 na 4,1524. Eksporter, aby założyć taką lokatę, musi określić po pierwsze nominał tej lokaty, w naszym przypadku 100 tysięcy euro. Po drugie, kurs, po jakim chce, aby doszło do przewalutowania na końcu trwania lokaty. Przy czym ten kurs będzie wyższy niż bieżący kurs euro-złotego. Na przykład określi ten poziom na wysokości 4,17. Jeszcze musi określić czas trwania takiej lokaty, niech to będzie 7 dni. Zobaczmy, co się dzieje później. Mija 7 dni i o godzinie 11:00, wtedy Narodowy Bank Polski ogłasza kurs fixingowy, bank sprawdza, czy kurs NBP jest wyższy czy też niższy od kursu ustalonego w lokacie, tego kursu 4,17. Jeśli kurs NBP jest wyższy niż 4,17, to bank przewalutuje środki i odda eksporterowi kwotę 417 tysięcy złotych. Przewalutuje to po ustalonym kursie 4,17. Co ważne, oprócz przewalutowania naliczy i odda eksporterowi jeszcze odsetki od tej lokaty. Zobaczmy, co by się stało, gdyby po 7 dniach kurs NBP był jednak niższy niż kurs ustalony w lokacie, czyli byłby to kurs poniżej 4,17. W takiej sytuacji bank oddaje eksporterowi tylko kwotę 100 tysięcy euro bez przewalutowania, ale odsetki od tej lokaty jak najbardziej również wypłaci. Istotne jest to, że odsetki od takich lokat są wypłacane zawsze, niezależnie od tego, czy dojdzie do przewalutowania, czy też nie dojdzie. Odsetki od takich lokat są znacznie wyższe niż zwykłe lokaty a vista, czy też jednotygodniowe lokaty. Zobaczmy na taką oto tabelę, w której przedstawiono wycenę różnego rodzaju lokat dla eksportera.
W tabeli tej mamy wpisane kwotę, którą eksporter składa na taką lokatę. Jest to kwota 100 tysięcy euro. Widzimy, jaki jest kurs spot w chwili, kiedy taka lokata jest zakładana i ten kurs spot wynosi 4,1512 na 24. Eksporter ustalił, że chce, aby w ciągu tygodnia, żeby lokata trwała tydzień czasu, więc patrzymy na kolumnę T1. T2, T3, T4 dotyczą lokat 2, 3 i 4 tygodniowych. Na nie nie zwracamy uwagi. I w tej części tabeli mamy wysokość odsetek od tej lokaty. Jest to wysokość w euro. A w tej części tabeli mamy oprocentowanie takiej lokaty. Spójrzmy. Lokata miała być na jeden tydzień i miała mieć kurs przewalutowania 4,17, co oznacza, że oprocentowanie takiej lokaty w skali roku wynosi 4,63%. Bardzo wysokie. Odsetki po zakończeniu tej lokaty wyniosą 88,8 euro. W naszym przykładzie, tak jak to już podałem, to oprocentowanie jest bardzo wysokie. 88,8 euro, w zależności od tego, po jakim kursie wymienimy te odsetki, bo to też jeszcze trzeba byłoby dokładniej określić, wyniesie około 368 zł. Co warte podkreślenia, najbardziej opłacalne są lokaty zakładane na jeden tydzień oraz z kursem przewalutowania jedynie 1 lub 2 grosze powyżej kursu bieżącego w chwili składania zlecenia. Innych lokat nie zalecamy zakładać. Bardziej opłacalne jest, aby nawet kilka razy taką lokatę założyć w ciągu miesiąca i co tydzień ją odnawiać, niż zakładać jedną lokatę na cały miesiąc czasu.
Spojrzymy teraz na przykład importera, który też może wykorzystać lokatę dwuwalutową. Tym razem importer posiada na rachunku bankowym złote w wysokości 413 tysięcy, przeznaczone na zakup 100 tysięcy euro. Importer będzie musiał kupić te euro dopiero po tygodniu, gdy przyjdzie termin zapłaty za fakturę. Trzymanie złotych na lokacie a vista czy overnight oczywiście przynosi małe odsetki, a lokata dwuwalutowa na okres 7 dni może pozwolić uzyskać znacznie wyższe odsetki. Teraz w chwili zakładania lokaty kurs euro, tak jak poprzednio, wynosi 4,1512 na 24. Importer musi określić nominał, czyli 100 tysięcy euro, które chce kupić po zakończeniu lokaty, i kurs, po jakim chce, aby doszło do zakupu waluty. Musi on być nieco niższy niż kurs bieżący, na przykład 4,13. Czas trwania tej lokaty to 7 dni. Po 7 dniach, o godzinie 11, gdy NBP ogłasza kurs fixingowy, bank sprawdza, czy kurs NBP jest wyższy, czy też niższy od kursu ustalonego w lokacie. Jeśli kurs NBP jest niższy niż 4,13, to bank oddaje importerowi kwotę 100 tysięcy euro kupione po kursie 4,13 wraz z odsetkami. Jeśli natomiast kurs NBP jest wyższy niż kurs ustalony w lokacie, to bank oddaje importerowi 413 tysięcy złotych bez przewalutowania, natomiast oddaje także odsetki. To jest ważne, odsetki są wypłacane zawsze, niezależnie od tego, czy dojdzie do przewalutowania, czy też nie.
I podobnie jak w poprzednim przypadku możemy spojrzeć na zestawienie oprocentowania lokat w zależności od okresu trwania oraz strajku. I tutaj można zauważyć, że przyczyna, dla której te odsetki są znacznie wyższe, jest taka, jak wskazuje chociażby kolumna strike, że mamy tutaj do czynienia z budowaną opcją. I odsyłamy także do odcinków, w których opcje omawialiśmy. Czyli w naszym przykładzie wysokość odsetek dla lokaty na jeden tydzień z kursem przewalutowania 4,13 i nominału 4,13 wynosiła 255 zł, czyli 3,23 w skali roku. Ponownie najbardziej opłacalne są lokaty zakładane na jeden tydzień z kursem przewalutowania 1 czy 2 grosze poniżej kursu bieżącego w chwili zakładania lokaty. Natomiast wadą jest to, że jeśli w trakcie trwania lokaty kurs euro przebije się poniżej 4,13, a następnie wzrośnie do 4,20 na zakończenie lokaty, to importer nie kupi euro po korzystnym kursie. W następnym odcinku poznamy natomiast wybrane elementy analizy technicznej wykresów, te najbardziej przydatne dla importerów i eksporterów. Zapraszamy.
Zapraszam.